Yeah, rude boy and rude boyettes. To ja, Really Def Red. Ten typ mes, mój człowiek Ernest. Już widzę wytchórze ten disy przez internet. Bra. Myślę, że pierwsza producencka płyta D J sześćset V, pozdro Sebastian, z ciemną, jasną stroną, było tą płytą, która zrobiła, że rap polski nabrał wiatr w żagle. Na min. Eldoka na moich sofach, który z pustą głową? Freestyle? Nie. Myślę, to był taki żarcik. Myślę, że Alhub. Alhub, bo mało osób wie. Mm, po Alhubie zrobiłem dwie popowe, że tak powiem, mm, kolaboracje z Varius Manx i z Moniką Brodką, ale po Alhubie połowa popowej sceny chciała bity od Reda. Piasek, Smolik, Reniusis i jeszcze inni, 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 nawet nie pamiętam. Namsen. Mój ulubiony film, który polecam wszystkim, Oczy szeroko zamknięte Stanleya Kubricka. Fantastyczna rzecz. Tak jak wszystkie jego filmy. W rapie to będzie Slick Rick, a tak ogólnym to Prince. Prince jest w ogóle, tak jak Michael Jordan był w koszykówce, Prince jest gdzieś tam na samej górze, a później masz wszystkie inne gwiazdy, które chcesz, Michael Jordan, Bob Marley i tak dalej, ale Prince jest piętnaście pięter wyżej. Ej, to był Really Def Red. Umyjcie zęby przed spaniem. Na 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 min. Biać.